E, I Andrzej wygra, w- zostanie mistrzem, e, to i która walka będzie kręciła ciebie mocniej? Rewanż z Adrianem czy walka o pas z Andrzejem?
Eee, no to jest dobre pytanie, słuchaj, to jest dobre pytanie, eee, ale jest teraz, widzicie, wy zadaj, ale czekajcie, nie, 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 bo teraz widzicie, wy cały czas pytacie mnie.
Igor Michaliszyn po wygranej na X T B K S W sto, no i co? E, widziałem komentarze pierwsze już gdzieś tam w internecie i no, ludzie oczywiście gratulują wygranej, no ale jednak ten styl nie jest do końca, nie, nie, nie budzi do końca zachwytu publiczności.
Eee, nie budzi do końca zachwytu publiczności, słuchaj, no i znowu <laughs> będę, będę mówił, no każdy będzie, słuchaj, nigdy nikomu nie, nie dogodzimy, tak? No ja się cieszę, bo wygrałem z mocnym rywalem numer dwa w rankingu kategorii półśredniej, e, z mocnym Madarsem, e, jednogłośną decyzją, e, i bardzo mnie to cieszy, no słuchaj, wracam. E, trzecia walka w tym roku, e, i to nie była łatwa walka, były kryzysy, e, i musiałem przełamać, e, jakieś swoje znowu demony, ale bardzo, bardzo mi, bardzo mi na tym zależało, żeby to była właśnie taka ciężka walka. E, no i tylko takich wyzwań mocnych chcę, tak? A słuchaj, no ludzie, kurczę, no dajcie trochę czasu, no dajcie czasu, dajcie.
Pierwszy komentarz, jaki zobaczyłem, to było, że bonus póki co zadziałał odwrotnie niż miał.
E, bonus, ale ja mówiłem, że słuchajcie, bonus, jak sama nazwa wskazuje, to jest coś dodatkowego, żeby się piąć, e, żeby się piąć do góry, żeby walczyć o te walki mistrzowskie, e, to ja muszę przede wszystkim wygrywać, tak? E, I na tym mi najbardziej zależy. E, mam, e, mam zwycięstwo, e, wiem, że, że awansuję teraz w rankingu, wiem, że, że będą teraz mnie czekały mocniejsze wyzwania, e, i gdzieś cały czas pnę się w górę, e, żeby, żeby łapać się o ten szczyt i, i być może no, w przyszłym roku złapać się z Bartosem w rewanżu.
No tak jak sam mówiłeś, to nie była łatwa walka, zresztą jedna runda na korzyść Fleminasa. Czymś cię zaskoczył?
E, Czy mnie zaskoczył? E, na pewno trochę tym obaleniem, tak, ale ja sobie zdawałem sprawę, że i on, i, i jego sztab szkoleniowy umie się przygotować pod rywala. Je-, Jego wcześniejsze walki, e, z mocnymi nazwiskami to pokazywały, słuchajcie, umieją analizować. On przede wszystkim jest niewygodny. Mi się wydaje, że ludzie tacy postronni kibice troszeczkę go lekceważą, tak, a naprawdę w, w klatce, czy w parterze, czy w zapasach umie się dobrze ustawić i jest naprawdę taki śliski, niewygodny, ma dziwny ten styl. E, no więc co, no było to widać dzisiaj w walce ze mną, e, ale koniec końców to moja ręka powędrowała w górę i, i z tego się bardzo cieszę.
Ja bym to troszeczkę odwrócił i tutaj zapytał ciebie z, z drugiej strony, czy jest coś, co zauważyłeś u ciebie do poprawy e, w tej walce?
Słuchajcie, no oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Jestem, ja jestem też takim troszeczkę krytycznym zawodnikiem, e, w stosunku do siebie. E, Ale, ale czuję, że z tej walki, z każdej walki na walkę gdzieś e, może się troszeczkę bardziej otwieram, troszeczkę się rozwijam. Mo-, mocne teraz kampy robiłem i w Stanach, i też byłem w W C A. E, pamiętajcie też, że po tych kontuzjach, które miałem, e, no to też troszeczkę trzeba się rozkręcić później, żeby, żeby wjechać na, na, na te obroty, żeby złapać taką formę i żeby, żeby ten performance w klatce był, e, jakiś mega, mega fajny. Także słuchajcie, no dwa zwycięstwa w tym roku, e, walka mistrzowska, short notice przegrana, owszem, e, ale wiem, że, że teraz jak troszeczkę nabiorę wiatru w żagle, e, to jestem przekonany, że ten przyszły rok naprawdę, e, będzie owocny w mocne, twarde, e, i, i fajne pojedynki.
Wspomniałeś o tym rewanżu z, z Bartosem, natomiast no, przed chwilą widzieliśmy zwycięstwo Andrzeja Zgrzebyka właśnie z Wiktorem Zalewskim, z którym również miałeś okazję trenować. No chyba już nie ma takiej siły, która by powstrzymała zestawienie walki Grzebyka z Bartosem. Czy e, ty będziesz czekał na zwycięzcę, czy e, dopuszczasz możliwość, że jeszcze stoczysz jakąś pośrednią walkę między tym?
Szczerze, e, liczyłem, że Wiktor wygra. Liczyłem, że Wiktor wygra, bo, bo się lubimy. Dobrze, że jest chłopakami z W C A i trzymałem naprawdę kciuki, kciuki za niego. E, no faktycznie te, te gwiazdy się trochę inaczej ułożyły. E, szczerze, e, czy, czy będę miał zawalczyć na przykład z Andrzejem? Jestem otwarty, z Bartosem wiadomo, czy jakaś inna walka będzie na horyzoncie. To już zostawiam, e, mojemu ziomalowi Arturowi, e, i Wojowi, jak oni to, słuchajcie, dograją i, i ugadają. E, poza tym, kurczę, widzicie, ludzie tak gadają, a, a nie biorą pod uwagę, nie, że, że wziąłem walkę mistrzowską na, na parę dni przed, że na osiem cztery też wziąłem walkę parę dni przed, także, także słuchajcie, no, e, wierzę, że, że przyszły rok naprawdę będzie mocny, ja będę ostro zasuwać i, i cały czas będę przekraczać te swoje granice i będę chciał sobie sporo jeszcze udowodnić w tej klatce K S W.
Zakładając, że dojdzie do walki Andrzeja z Adrianem e, i Andrzej wygra, zostanie mistrzem, e, to i która walka będzie kręciła ciebie mocniej? Rewanż z Adrianem czy walka o pas z Andrzejem?
Eee, no to jest dobre pytanie, słuchaj, to jest dobre pytanie, eee, ale jest teraz, widzicie, wy zadaj, ale czekajcie, nie, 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 bo teraz widzicie, wy cały czas pytacie mnie, e, o te walki, Adrian i ten, a później ludzie będą mówić, że to ja, wiecie, wykrzykuję, że ja i tak dalej gadam.
Ja rozumiem.
Ja od-, odpowiadam na, na wasze pytania, słuchajcie, e, wiadomo, przegrana z Bartosem mnie boli, e, sportowo, nie, po prostu sportowo mnie boli, e, mam tą, tą urazę na serduchu, że, że wygrał ze mną. Także rewanż z nim naprawdę, e, chodzi mi po głowie, e, ale nie ukrywam, że, że walka z Andrzejem, też chciałbym się z nim zmierzyć, też chciałbym się zmi-, z nim zmierzyć, nie pałam do niego sympatią, e, do tego, jak tu się obnosi i tak dalej. Także walka z nim ta, tak samo by mnie grzała, bo, e, no bo do, dobrze by to naprawdę, wydaje mi się, w środku wyglądało.
Mówiłeś, że ten bonus nie był dla ciebie taki ważny, ale czy gdzieś z tyłu głowy nie było zamysłu, żeby jednak on do ciebie przywędrował i czy był ewentualny jakiś plan na niego, jak to zrobić?
Słuchajcie, w, w poprzednim wywiadzie dla In The Cage mówiłem, że ja jestem marzycielem, słuchajcie, stricte. E, wiadomo, jest to gdzieś poniekąd moja praca, ale to, to, że ja jakieś pieniążki zarabiam z tych walk, to jest efekt uboczny. Ja, ja nie wychodzę do klatki z myślą i nie liczę tych pieniędzy tak, że jak wygram, to będę miał tyle, jak wygram. Ja jestem marzycielem, ja, ja się jaram naprawdę przygotowaniami, przełamywaniem tych swoich barier, robieniem wagi. E, te emocje, słuchajcie, kurczę, jak ja staliśmy w szatni, jak robiliśmy rozgrzewkę, e, moi przyjaciele, cała moja ekipa, moja dziewczyna, wiecie, ja już rozgrzany byłem, ja patrzę na nich, ja widzę, że oni żyją ze mną, oni żyją ze mną tą walką, tą energią, słuchajcie, każdy się uśmiecha, oni idą ze mną, wiecie, na wojnę. To jest tak wspaniałe, że, że mogę dawać im te emocje, a oni mi e, odpłacają to w, w swój sposób. E, no piękne rzeczy, także słuchajcie, jestem marzycielem, chcę się piąć jak najwyżej, e, walczyć o najwyższe laury. E, jestem przekonany, że kiedyś e, na tej ściance tutaj z wami będę stał z pasem mistrzowskim, a kiedy to będzie, no to, to czas pokaże.
Mówisz marzyciel. To teraz już pomijając kwestie finansowe, to nie marzyłby ci się taki bonus i, i dodatkowe e, laury za to?
No ale, no, znaczy nie wiem, no słuchaj, no do, słuchaj, sto koła nie zmieniłoby to mojego...
Już pomijamy ten fakt, fakt finansowy, tylko samo to, że zdobywasz ten bonus ty.
No, tak. To nie zmieniłoby w żaden sposób mojego życia, słuchaj, to ja, ja wolę, naprawdę z ręką na sercu, ja wolę teraz iść z moją rodziną, moimi przyjaciółmi, zjeść coś dobrego, spędzić dobrze czas, e, niż zastanawiać się nad jakimiś tam takimi, wiecie, e, finansowymi laurami. Naprawdę, to jest gdzieś efekt uboczny. E, słuchajcie, dwa psy, mam teraz dwa wyżły szorstkowłose e, i no ja wiem, że dla ludzi mogę ja się wydawać nudny, słuchajcie, i, i tak dalej, ale dla mnie jest najpiękniejsze, że ja jutro z, z Weroniką e, wrócimy do domu, weźmiemy dwa psiaki, pójdziemy na, na piękną Pogorię cztery w mojej Dąbrowie Górniczej. Słuchajcie, zrobimy spacerek z tymi psiakami e, i po prostu odpocznę, będzie cisza, spokój. To jest dla mnie piękne, nie? Naprawdę, ja się jaram takimi rzeczami, że, że, że jutro z tymi psiakami polecę i z moją dziewczyną będę mógł odpocząć troszeczkę.
Ja bym tylko spytał o trochę mniej może przyjemną część, no bo e, Wiktor, tak jak powiedziałeś, przegrał, no ale przegrał też Adam Brysz w tak niefortunny sposób, że chyba no nie ma człowieka, którego by, któremu by nie było dzisiaj trochę żal Adama, no bo wjeżdża na motorze, wchodzi na tą walkę w takich okolicznościach.
No, słucham.
W wywiadzie mówi, że jak on zdobędzie bonus, to przeznaczy go na cele charytatywne. No ciężko temu człowiekowi nie kibicować, no i, no i niestety walka kończy się w taki sposób, to chyba jest taki trochę gorzki akcent dzisiejszego dnia.
E, no dokładnie, słuchajcie, ja nie widziałem walki Adasia, e, no bo wiadomo, ja już się rozgrzewałem, więc będę musiał, e, będę musiał sobie obejrzeć ją na spokojnie, wiadomo, Mój narożnik i też Adasia nie, nie, nie mówili mi przed walką, co się działo, żeby mnie gdzieś nie wybijać z rytmu. Ale tak jak powiedziałeś, słuchajcie, Adaś to jest mega dusza to towarzystwa, to jest gość z mega e, dobrą energią, mega rodzinny. No nie da się tego gościa nie lubić, słuchajcie, nie da się, nie da się, naprawdę. On z tymi dzieciakami, tak jak mówisz, no. I, ja, i, i to jest chłop, który naprawdę, jeżeli by wygrał, to by oddał te sto tysięcy na, na cele charytatywne, dlatego czapki z głów dla niego. E, ale też, słuchajcie, no to jest... On jest takim gościem, e, tak poukładanym, tak doświadczonym życiowo i tak dalej, że on na pewno się podniesie, on na pewno się podniesie, a słuchajcie, nie skreślajcie go, bo tak jak pokazała walka, jak wtedy zjadł spaghetti, wsiadł auto i pojechał i, i zrobił e, widowisko na, na, na całą Polskę, to on jeszcze nie raz e, pokaże, jak, jak może zawalczyć porządnie Adam Bryż i pokaże swoją wartość.
W takim razie poza spacerem, jak będziesz świętował dzisiejszą wygraną?
E, wracam do pokoju, słuchajcie, e, z moją dziewczyną, z moimi przyjaciółmi, siadam, e, zjem coś dobrego i to jest finito na dzisiaj. Nie jestem gościem, który imprezuje. E, dla mnie naprawdę moja rodzina, moi przyjaciele, moi przyjaciele to jest odpoczynek e, i czas spędzony z nimi. Także tak, dzisiaj co? Zjeść coś dobrego, e, porozmawiać, pochillować. Jutro wracam do domku, do Dąbrowy Górniczej, biorę pieski, idę do lasu. Wiecie, z czego też jestem bardzo zadowolony? Że jestem cały i zdrowy. To też jest ważna rzecz, nie? Bo nie ukrywajmy, że, że to, co my robimy, to jest no, nie, niebezpieczny sport. E, wiadomo, ryzykujemy swoim życiem, e, a ja jestem cały i zdrowy, nic mnie nie boli, e, także z tego jestem bardzo zadowolony i zamierzam to fajnie wykorzystać do końca roku.
To co, po nowym roku e, wracasz do Kill Cliff na, na jakiś krótki czy dłuższy kemp?
No, być może tak, być może tak, słuchajcie. E, e, już coś tam z Arturem delikatnie rozmawialiśmy, e, więc jeżeli wszystko się dobrze poukłada, e, i tutaj pozdrawiam team Majamiary, e, to, to będę chciał znowu zawitać tak do Kill Cliffu, bo, bo fajny klimat tam jest, fajny klimat tam jest, czuję, że, że, że te treningi tam też mnie wynoszą do góry. Wiadomo, mój rodzimy klub Silesian Cage Club, e, gdzie tutaj jestem całym serduchem, ale też jestem na tym etapie, że potrzebuję naprawdę trenować z najmocniejszymi ludźmi na świecie, e, a tam jest takie zaplecze e, tych zawodników i sparring partnerów, że no, no wspaniale można się też tam na, na wyżyny wynieść.
No to gratulujemy w takim razie. Zdrowia życzyć nie trzeba, bo, bo cały czas jest, ale oczywiście oby dopisywało dalej.
Odpukać. Odpukać, dokładnie. Zdrówko jest, słuchajcie, co ja mogę powiedzieć? E, naprawdę chciałem podziękować całej Dąbrowie Górniczej, tyle fanów z mojego miasta, ile, e, ile mi kibicowało, tyle wiadomości. E, kurde, masa. Tak samo Gym El Toro, e, siłownia, cały klimat e, tych ludzi. El Toro to jest tak samo jak jedna rodzina, żyjemy razem, wspólnie trenujemy. E, no i co, wszyscy moi sponsorzy, partnerzy, naprawdę bez was nie byłoby mnie. E, no i co, i wielka piona dla In The Cage, bo zawsze jesteście przed, po, w trakcie e, i za to wam naprawdę czapki z głów.
Czekaj, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Piąteczka.